I będą. Co? Tak szybko zjadłyście? Ja nawet tego nie widziałam? Dobra, mniejsza z tym, ale teraz mam do siebie pytanie. Gdzie jest Nelly i Amelka? Jupi! Piłeczka sobie leci, jupi! Jezus Chryste, co się tu dzieje? Nelly, czemu ty leżysz na podłodze? Amelka, powiedz mi w tej chwili już wszystko. Tłumacz mi się. Eee, no bo my grałyśmy sobie w koszykówkę. No, no, dalej, dalej. I przypadkowo trafiłam piłką w głowę Nelly. Co? Dobra, Nelly, chodź, pomogę ci jakoś.
Łucznikami.
Nie boli cię? Nie, no ja z wami kiedyś, dzieciaki, po prostu tutaj nie wytrzymam. Po prostu jesteście jakieś szalone. Syt, Zuzia, Zuzia.
A, C.
Może będziemy błagać mamę o to, żebyśmy poszły do nas na podwórko na basen. Co ty na to? Dobra jest. Mamo, y, o co chodzi, dziewczynki? Prosimy, czy możemy iść do nas na basen? No prosimy, nam się będzie nudzić. No dobrze, idźcie, ale przebierzcie się w stroje kąpielowe. Ale jest fajnie, co nie, Zuzia? Jest super fajnie. O, Nelly, chlups już do wody. Ha, ha, ha.